Umysłach. Decydujecie także o naszej wolności i naszym bezpieczeństwie, bo bez pragnienia wolności, suwerenności i niepodległości obrona naszych granic, obrona Rzeczpospolitej nie miałaby sensu. Polskę trzeba kochać, żeby jej bronić, żeby mieć silne granice. Drodzy żołnierze, panowie generałowie, panie premierze, panie ministrze, cześć i chwała bohaterom z roku 1920. Cześć i chwała bohaterom współczesności, żołnierzom Wojska Polskiego. Niech żyje wolna, niepodległa i suwerenna Rzeczpospolita. Pod oddziałem oficerom, żołnierzom. Defilada to wyraz, to symbol, że wszystkie rodzaje sił zbrojnych są gotowe do tego, aby służyć naszym wspaniałym obywatelom. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem, a Dzień Wojska Polskiego i ta piękna uroczystość i defilada każe mi podziękować każdemu, każdemu polskiemu żołnierzowi, który służy Rzeczpospolitej Polskiej. Powtórzę jeszcze raz. Samo przystąpienie do Wojska Polskiego jest wyrazem bohaterstwa. Tak, jesteście bohaterami współczesności. Bardzo dziękuję żołnierzom, dziękuję panom generałom, dziękuję tym żołnierzom, którzy nie mogą być dzisiaj z nami w Warszawie, a którzy służą Rzeczpospolitej poza granicami. Swoją pamięcią obejmuję tych, którzy oddali za Polskę życie w świętym mundurze Wojska Polskiego. Ale podziękować też chcę i zwrócić się do tysięcy Polek i Polaków, którzy są dzisiaj z nami. Polska jest jedna, a linia Wisły nie jest jej granicą. W strategii bezpieczeństwa narodowego musimy uwzględnić także społeczne oczekiwania i chęć poczucia pełnego bezpieczeństwa na lata i na dekady przez polskich obywateli, dla których bezpieczeństwa służą przecież polscy żołnierze. To budowanie jedności będę z konsekwencją budował także wokół Konstytucji Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej. Tak zrealizuję swój plan. Do